Dobrze, kochani, jak wyglądają prace nad pick-upem? Zobaczcie, kolektory odebrałem od Łukasza. Po splanowaniu myślę, że będzie dobrze. Bardzo były wyżarte, bardzo były zużyte i tutaj udało się tyle odzyskać. No myślę, że będzie dobrze. Teraz to przyłożę do nowej. Przyłożę to do nowej uszczelki od razu. Dobra, odwrotnie. Jak to będzie wyglądało? No, powiem szczerze, to ulala, nie wiem, kurde, będzie dosłownie dosłownie krawędzią będzie tutaj brać. Oj, mam nadzieję, że będzie ok. No, tu jest dosłownie, jest prawie równo, prawie idealnie. No, zobaczymy, może pastę dam tu dodatkowo, chociaż nie chciałbym maziać tego pastą. Czy może to naspawać, kurczę? Nie wiem sam. No ale nic. W zasadzie tutaj by tak, tu był przedmuch. I tutaj też był z brzegu przedmuch, ale po demontażu okazało się, że to złuszczony w ogóle był materiał. To rozpadało się, korozja. Najlepiej to by było te kolektory wymienić. Kolejne tematy to poduszka. Rozebrałem poduszkę między poduszkę między budą a ramą i niestety z tej poduszki prawie nie ma co zbierać. Tak wygląda ten element metalowy. Więc zamówiłem szybko poduszki, komplet poduszek z... Gdzie ja tu je mam? Z Patrola. O, tutaj jest. Tu mam poduszkę z Patrola. Tutaj dobrałem taką podkładkę. Ach, szybko to zdjąć, żeby wam pokazać. Ta podkładka pójdzie tu. Przyspawamy podkładkę tutaj do tej łapy. I na to już będzie szła poduszka. Żeby było śmiesznie wymiarami, to się wszystko zgadza. To jest to samo, więc nie ma tematu. Będzie pasowało idealnie. Wspawuję, montuję i mam komplecik sześć sztuk tych poduszek. Przednich nie będę ruszał, o tych nie będę dotykał. Tutaj mało co się dzieje na przodzie, to przód wygląda dobrze. Tylko raz, dwa, trzy, po trzy na stronę zmienię. Następnie tutaj raz, dwa, trzy śruby, które są urwane, ponieważ rwały się jak cholera. I tutaj jedna do wywiercenia, raz, dwa i tam trzecia. Czyli tu cztery, a tam trzy, siedem do zrobienia, no to jest masa pracy.
O, patrzcie, jak ten silnik wygląda. Uszczelka pod głowicą to już taka zardzewiała. Dobrze by było głowicę zdjąć. No i co? I kolektory jeszcze w kolektorach muszę... W kolektorach muszę wymienić te, te szpilki, bo jest jedna urwana. Gwinty są brzydkie, więc te szpilki pójdą po prostu do wymiany. Wykręcę je. Także jest co robić. Biorę się najpierw chyba za te szpilki, które mam w bloku silnika. I najpierw będę je usuwał. Zacznę może od tych, co wystają. I powolutku będę z nimi walczył. Dobra, tylko wam pokażę tutaj tą, co była głęboko, to już wykręciłem. Eee, gdzieś tutaj leżała, gdzieś tu chyba Łukasz położył. Bo był Łukasz. Eee, nie wiem, gdzie położył. No, nieważne. W każdym razie już tutaj patrzcie, wykręcam. Więc zaraz to wróci do normy. Jak wykręcę te szpilki urwane, znaczy to są śruby, nie szpilki, to wtedy wlecę tu jakimś bączkiem, oczyszczę, przylgnie pod uszczelkę. A następny etap to będzie usunięcie i wstawienie nowych szpilek do kolektorów. Nie wiem, czy tu nie przelecę jeszcze jakimś... Chociaż czy tu jest potrzeba. O, patrzcie, palcami wychodzi. O, i tak wygląda. A, tutaj. Tak ona wygląda. No i nie zawsze jest tak różowo. O, te dwie poszły szybko, a ta jedna już czwarte chyba podejście. No ale będziemy rzeźbić do skutku. W końcu musi pójść. No i pięć razy się rwała chyba. Pięć razy naspawywałem. No było co robić, nie powiem. I, i, i co? I jest nasza. I jest nasza. Czy, czy już ostygła? Aluminium szybko odbiera temperaturę. Proszę. O, ta to była uparta. No. No i co? Cacy, strona zrobiona. Można składać. Nie było tak strasznie. Tak, moi kochani, tak smakuje zwycięstwo właśnie. Zobaczcie. A nie powiem, już walka trwa, bo cały dzień dzisiaj w sumie. Cały dzień dzisiaj Te śrubeczki, no jakieś tam wyjazdy do sklepu, jakieś tam narzędzia, coś tam dzisiaj kupowałem. U Łukasza byłem z tymi kolektorami, więc takiej uczciwej pracy, no to tak ech, z pięć godzin, sześć może. Ale jeszcze nie skończyłem. Jeszcze nie skończyłem. Jeszcze tutaj dwie zostały, no i zostało jeszcze w kolektorach łącznie sześć do wyrwania. Dobra, jak wygląda drugi dzień, a raczej koniec drugiego dnia pracy nad G M C. Śrubeczki ogarnięte, przygotowane do składania. E, tutaj mam taką dziureczkę ładnie wyciętą zgniliznę mam do załatania. Pomyślę jeszcze, nie wiem, czy będę tu spawał. Nie chce mi się rozbierać wnętrza. Żeby to pospawać, trzeba byłoby rozebrać te gąbki. Eee, pomyślę, może to po prostu eee, przynituję tu taką blachę. Nie wiem, pomyślę. Tutaj wzmocnienie wstawione, zostało tylko to przyspawać. Poduszka jedna zmieniona. Eee, już wstawione jedno wzmocnienie, zostało tylko obspawać, na razie jest przyłapane. Druga strona. Kolektor siedzi już na miejscu, na razie jest przyłapany, tylko nie skręcałem go, ponieważ jak będą dwa kolektory na miejscu, to wtedy złapię też portki i skręcę wszystko razem, żeby się ładnie to ściągnęło, napięło. I o, i tyle. Fajnie, fajnie. I jutro kolejny dzień prac. O, tutaj trzeba będzie zrobić to samo. Wstawiłem taką blachę w próg wewnętrzny i do tego dostawione wzmocnienie. A myślę, że wystarczy.
Tak niskie ciśnienie, bo się wyłączyło mi, wiesz.
Nie,
Nie, no ja bym po prostu gdzieś tak
Nie, no to ja ci mówię, że to jest pierwszy raz.
To się wytnie.
Słaby, słaby. Niby stary chłopak.
Nagrywasz? Nagrywasz?
Ładne to jest, Maciuś, Maciuś, ładnie to pospawałeś.
Ładnie.
Ładnie.
Chciałem zaznaczyć dla wszystkich osób, którzy się w komentarzach tam yy, interesowali, Są trzy szkoły. Trzy i pół szkoły. Albo można zrobić to tak jak było, czyli położyć na to matę i zrobić to na odwal się, totalnie na odwal się. Albo można to zrobić tak właśnie, że jest oczyszczone, jest pospawane bez rybek, brzydko, ale tego i tak nie widać i tylko my o tym wiemy, ale się trzyma, nie złamie się i tak dalej, ale jest porządnie, doczołowo i tak dalej. Albo można to rozebrać w pył i na rok albo dwa to uziemić, wypiaskować to, pogubić części w międzyczasie, kupić oryginalne progi, wydać na to multum pieniędzy, a nie tak jak tutaj sto pięćdziesiąt złotych jedna sztuka progu. I tutaj padła po prostu decyzja, że ma się trzymać.
Czyli po prostu to, co robimy, jest ekonomicznie uzasadnione, stanowi ułamek tego, co by tu było, powiedzmy, jakoś tam super, hiper.
Tak. Tak. To, to nie jest twój czerwony Mercedes, że jego wartość po takim zabiegu zmaleje, tylko to jest samochód do wożenia siana.
Tracę, tracę tlen. Odcina mi tlen, chyba zemdleję.
Tak. Całą, całą Mercedesa. No i to jest...
Nie, no już jest zrobiony, prawie gotowy już jest.
A, okej. Okay. Nie, no to też jest prawie, proszę bardzo. To jest wszystko, jest zawoskowane, czego w fabryce nie robili.
Dobra, kleimy próg.
Tak.
Do widzenia. Skończone, proszę pana.
Skończone? Jesteś skończony?
Ta. Ta.
Hmm.
Życie skończone.
Fajna robota, co?
Tu zrobione.
Wyciąganie, wywiercanie w aluminium zawsze spoko.
O, proszę o komentujących o wypowiedzenie się na temat tych linii hamulcowych.
Tu szczelkę dałeś?
Tych linii hamulcowych. Jaką szczelkę?
A on ma mieć, tak?
Jaką szczelkę?
No pod kolektor dałeś?
Dałem, dałem.
Patrz. Masz to? Gdzieś u siebie patrz. Widzisz?
W Peugeotach tak jest trzysta sześć.
Tak? Wężyk od tego, od kibla?
Nie, często są.
A widziałeś filmik, jak nowy Audi magistralę wodną puszczają za oponą?
Nie.
<laughs> Kurwa plastikowe tak wychodzą, przyjdą przez chwilę i wracają. Kupujcie nowe samochody.
Tak, to jest to.
A tu, o, komputer. Też fajne miejsce w sumie. Ty, grzałka.
No tu na szczęście, tu na szczęście idzie nad kole, więc to, to trochę ratuje ten komputer. Właśnie, a ta grzałka?
Tu do michy? Czy do...
Dokąd ona idzie? O, nie wiem, czy tu nie wchodzi, wiesz, tu jakiś brok jest.
Czekaj, poma... pomacham. To jest peszel.
No, ny, ny,
Ale on jest poprzyczepiany bardzo. To jest ten peszel, co tu idzie.
To nie.
Tu, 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 czekaj.
O, to jest to, tak, to tu jest grzałka w bloku. Jest, ruszasz, tak.
Widzisz? Widzisz? I co, nadal drogi samochód?
Tak.
Proszę bardzo, gdzie masz grzałkę. Tej Tesli pewnie grzałkę.
Ale to też na prąd.
<clears throat> Ale z generatora.
To jest dla niedowiarków. Proszę. Da się?
No, nie da się.
Nie no, no
Nie da się. To jest po prostu wykonana rzecz niemożliwa. Ocynk.
ocynk. Jaki ładny.
Latający ocynk.
Latający, patrz, jaki ocynk.
No, fajny, rakotwórczy.
Trochę za mało marginesu doczyściłem, żeby się nie palił ocynk. No i co? sto pięćdziesiąt złotych taki ten. Ten drugi za pięćdziesiąt chyba to.
Nie, to dziewięćdziesiąt, a tamten osiemdziesiąt dziewięć.
To jeszcze trochę, żeby dobić do tych stu tysięcy. A, nie, Łukasz ci szlifował kolektory, tak? To Łukasz może...
No, to już.
A, Łukasz dychę od, od kolektora.
Już dziesięć tysięcy.
Już dziesięć tysięcy, tutaj po dziesięć od tego.
Mm.
Zakup auta. Zaraz farba będzie.
Tak.
No.
No, rama już zaczyna, ale to zaraz na porównanie z góry będzie widać, bo jedno jest nieruszone, drugie jest ruszone, tylko chcę czymś wybrać ten tow-, towar. O tyle się osypało towaru z ramy.
Ciekawe, czy pęknie tysiąc złotych w gratach. Zimno mi w nogę. La, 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 la.
A to naprawisz?
Co?
To naprawisz?
Tak, ale nie teraz. Ale ogólnie to nie...
Trochę jest różnica.
E, i chuj.
Kurwa, buda cała za pięćset złotych pewnie by kupił.
Pewnie w gorszym stanie.
<laughs> W takim samym.
No a to trzeba przezbroić. A tak będzie miał nowe.
Dobrze jest, kurwa.
Kurde, no patrz.
To by...
No Maciek, teraz to pokazałeś klasę. Ja pierdzielę.
Tu jeszcze takie, tu jeszcze takie o, tu ktoś był, bo tutaj dotąd był wspawany jakiś polkar.
I nie tylko klasę.
I no.
Ale ładnie wyszlifował. Maciek twierdzi, że tutaj bez szpachli obejdzie się.
No kurde. Ale fajny ty jesteś, Maciek, chłopak.
Będzie cynowane, co nie Maciek? Ale taką ceną lutownicą będzie tak kropeczki. <laughs>
I rozgrzewane też lutownica, tak kolbę przykładasz.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery. Dotykasz tak i nic.
Z poterem.
Ale fajnie. Nie no, to po... Kurde.
Jak miecz japoński, patrz, taki hamon, no.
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 Mhm. To trzeba kwasem wytrawić, żeby nawet było widać tą strukturę.
Tak. Jest kwas.
Czekaj, patrz. Robię tak. Robię tak.
No.
E, no dobra,
E.
Tam jeszcze karton.
karton trochę przeszkadza.
To jest karton network.
Karton. Ja cię kręcę, ale fachowo.
No, no. Zna się ten Maciek
To te, te drzwi
Zna się Maciek
trochę. Zna
mają, te drzwi
trochę, no.
się Maciek.
mają jedną ładną tutaj bulwę i te też. Ale to jest...
Maciek, a ty to jesteś tym z Apkaru?
Z czego?
Apkaru.
Nie, nie wiem, a co za firma.
Nie, to nie on?
Ja tylko timer.
Weź, bo mi fakturę wystawią i...
Apkar wystawił fakturę za renowację tego, ale by było.
No, a to będzie polskie.
dziesięć złotych.
To jest seria polskiej G M C, a ja jestem Patłyk Miku.
Polski. <laughs>
No, niecałe dwa.
Pika, pika w cenie Skody.
Dobrze jest.
Niecałe dwa, to półtora. No jest linia prosta, no te winiesznie są.
<laughs> Tu dwa, tu półtora może być.
G M C w cenie kupy.
To nie do tego służy, no.
Dobrze jest.
Skończył się gaz, więc to jest tylko tak z... brzydko. Tu by warto było coś zachachmęcić, dogiąć, żeby to połączyć. Chociaż trochę. Tu nie dojechałem szlifierką, tu trzeba ten zrobić kąt prosty. Tu cały ten rant od dołu trzeba oczyścić, bo on tam kawałek, o tutaj na przykład jest zardzewiały, to trzeba go ładnie wymiziać. Tam napchać epoksydu od dołu. Te wszystkie, no, te wszystkie szpary. E, tu jest spoko, to nie wiem gdzie jest, bo chyba było. Może w śmieciach wyrzucone, kurde, tamten, tam też nie było, znalazłem na podłodze. E, tu tak zaspawałem, tu zostawiłem okno tak jak być powinno. Tutaj o, tak naciąłem, połączyłem, nagiąłem. To by warto było połączyć i zeszlifować później po połączeniu, bo za głęboko jest nacięte. Zeszlifować chociaż, żeby tych najgorszych nie było. Żeby po prostu jak najmniej komór było. O, tu już widać, że się gaz kończył. Żeby było jak najmniej komór, żeby ten epoksyd przykrył ładnie. Chociaż tutaj to fajnie by było tą Sigmą pociągnąć, bo ona jest gęsta. Więc ona takie dziury to powinna zalepić. Eee, no nie wiem, można próbować ten dolny próg. Ja tu już obciąłem, tak jak z tamtej strony, taki zrobiłem margines, ale gdzieś tak odtąd to to jest słabe. Więc tu ten nowy próg to trzeba... Ja się starałem, żeby ten nowy próg łączyć na środku, bo nie lubię spawać w kancie, bo po prostu nie ma jak dojść później narzędziami, żeby ładnie wykończyć. Ale można zrobić tak jak z tamtej strony zrobiłem, że na dwa razy, że wykryć tutaj, gdzie jest zgniłe i zrobić najpierw dotąd zdrowe i do tego dopiero próg. Nie żeby puzla od razu robić całego, tak jak tutaj nie chciało mi się obliczać wszystkich tych kształtów, to zrobiłem pół i pół i to jest od tyłu pomiedziowane. Tu jeszcze trzeba nawiercić. A tutaj nie ma tego, bo wyciąłeś, ale tu trzeba nawiercić i przyspawać do, do tego mocnego tam z tyłu, a tutaj to mocne z tyłu widać przez tą szparę, więc tu wystarczy zalać. E, tu od dołu jest oczyszczone, tu zapomniałem, kurde, niestety, więc trzeba to jeszcze oczyścić z ocynku i by można było wrzucać ten drugi próg.
No nie wiem, no złapać trzeba po prostu. Najpierw przyłożyć od dołu, odrysować, później przeciąć. Ja sobie robiłem tak, że załapałem tutaj groszka, tu się trzymało, szedłem sobie tutaj, tu sobie ustawiałem, prawdaż? A jak już ustawiłem, to też można zrobić groszka na chwilę, wtedy flamastrem ładnie odrysowujesz, już ci nie wiesz, nie lata. Tylko tu trzeba jeszcze, bo on będzie chciał opaść, to go tutaj łapiesz szczypcami, żeby nie opadał. Wtedy odrysowujesz, później obcinasz. No i, no i o. Ale tak jak mówiłem, że po prawej stronie, jak to było brzydkie, to ja najpierw znalazłem, gdzie to brzydkie się kończy, zrobiłem sobie wrzutkę tego, zamieniłem brzydkie, tak jakby wytworzyłem świeżą, nową krawędź, żeby ten proces wspawywania progu odbywał się do krawędzi bez żadnych tam labiryntów. No i nie wiem, no kurde, no nie ma gazu. Niestety tutaj, no tu można coś zachachmęcić. Można, nie trzeba, nie wiem. Jak tam stryjenka uważa, a palcówką tutaj jeszcze w tę dziurę ja bym pomiział, pomiział. Jak najwięcej tej rdzy się pozbyć. Po tej stronie zostało do oszlifowania, to jest problem trochę, bo te drzwi się nie chcą otworzyć przez słup i się nie da dojść. Poza tym listek się tępi strasznie i już tutaj jest bardzo... Mm, jak listek jest nowy, tarcza listkowa, to ona łapie kantem. A jak się stępia, to się już nadaje tylko i wyłącznie do szlifowania takiego yy, nasadą. Nie, nie końcówką, tylko środkiem, tak jakby, więc ona tutaj już nie bardzo ten listek się nadaje, on się ślizga po wierzchu. Więc jest potrzebny świeży listek. Yy, to ze, trzeba zeszlifować. Ja to szlifuję tak, że, bo to jest taki, tak, takie lekkie przełamanie jest. Ja najpierw szlifuję wspólnie, tak jakby centruję i dopiero jak zrobię mniej więcej te górki, dołki zeszlifuję ze szczytu, to wtedy dopiero wynajduję sobie płaszczyznę, jadę płaszczyznę jedną, później jadę płaszczyznę drugą. Ale najpierw wstępnie takie pięćdziesiąt pięćdziesiąt robię. No i tutaj, tu trzeba podospawywać. Jest połapane co który, no po prostu trzeba złapać i to widać, że on, o, ten na przykład niby jest, ale jeszcze by mógł. Więc jak szczypce tu są, a on jeszcze nie może, tego trzeba młotkiem uderzyć, żeby się trochę bardziej zamknął. Później można obciąć, po, znaczy ja później listkiem szlifowałem. O, a później cuzamen można obciąć. Yy, a, i jak, jak były ostatnie spawy tutaj gdzieś na szczycie, to udało mi się, bardzo ciężko było, ale się udało odgiąć. Wsadziłem sobie nasadkę, co tu leżała jakaś dwadzieścia jeden.
I przez taki rozporek co jakiś czas udawało mi się spraya, ja sobie głowiczkę w sprayu przestawiłem, żeby on na płasko psikał. I mi się udało trafiać tutaj. Także jest oepoksydowane to wszystko. Od środka niestety bez czyszczenia szczotką, więc taki no trochę na dym, ale, ale jest. Także nie wiem, no można to obszlifować, tylko delikatnie, żeby nie przehalował. O, tutaj też jest takie miejsce, że palcówką tutaj może się da wskoczyć. No i, i o. Kurde beton. A później to wszystko zmatowić skoczem na przykład, żeby nie zetrzeć tego, chociaż tutaj, kurde, ja naprawdę listkiem musiałem długo trzymać, żeby to zetrzeć. Ale żeby tego ocynku za bardzo nie rypnąć. I tym. I ja bym to Sigmą zrobił, bo ona jest mocna, taka gruba, to będzie odbijać dobrze. No i nie wiem, jak będziesz miał Sigmę rozmieszaną, to możesz na tamtym progu ten wewnętrzny obrzygać Sigmą, a nie tym sprayem. To też będzie grubiej trochę. Jak się da, to Sigma myślę, że będzie lepsza. Tu trzeba obsigmować. Tutaj kropkę z kleju do szyb. I na razie niech tak będzie, to obtłuc trochę albo delikatnie. I obsigmować na razie.
Podsumowanie.
Podsumowanie jest takie, że jeden próg jest w zasadzie skończony, pozostaje mu kontynuować yy, spoiny. No bo to jest spawanie otworowe, czyli tu trzeba kontynuować, tu jest zamknięte, to trzeba oszlifować. No jest próg.
Co jest ważne, jest został pomalowany od środka.
Tak, jest pomalowane od środka i jeszcze na to będzie później wosk. Także myślę, że jest kuloodporny już teraz.
A to wosk taki z figur woskowych?
Tak.
Stopimy Schwarzeneggera?
Na przykład. No zależy, co będziesz miał.
Fajnie.
No i jeszcze drugi, no jeszcze raz trzeba przyjechać. Ale jest na dobrej drodze, proszę bardzo. To jest remont za sto tysięcy złotych.
No to już jest zrobione.
Już jest zrobione.
Profesjonalnie. Profesjonalnie jest zrobione.
No drzwi nie są super proste te i te, więc tu się też... No nie oszukujmy się, no nie będziemy tu, ale szpara jest. Wygląda dobrze.
Jest dobrze, jak z pick-upa.
Kształt jest.
Tu i tak rura dojdzie, to będzie dobrze.
Będzie czarny. Jest solidnie, naprawdę.
Dobrze. Ja będę kontynuował nakamerowywanie, jak będę robił dalej.
Kolektory zrobione.
Nagrane już tak.
Kolektory zrobione.
Kolektory. Kolektory zrobione.
Nowe śrubki. Także do przodu jest poduszki silnika, znaczy te, no ale poduszki te z, no, do, dobrane.
Będę, będę zmieniał. Będę... Tak, z patrola. Z patrola, tak, tak, tak. Będę je zmieniał. Będę wstawiał tam, gdzie... Wszędzie wstawię te podkładki i obspawam je dookoła.
No i będzie super. Masz co robić.
Dobra, co, tyle. Mam co robić.
A to nakładka przychodzi, to nie trzeba.